Ponieważ jest zimno, dzisiaj będzie dwie minuty. Może być? Wiele lat temu Franciszek Salezy napisał, że świat dzisiaj proponuje bardzo dużo przyjemności, bardzo dużo rozrywki i mało radości. Dlatego chciałem dzisiaj zapytać, co znaczy to, co przyniosło wam hasło tych Sawionaliów. Bądź radosny. Myślę, że rozróżniacie bardzo wyraźnie, że radość nie jest tylko wesołością, czyli nie jest tylko tym szerokim uśmiechem w momencie, kiedy ktoś nam opowie dowcip, bo ona za chwilę się skończy. Jak opowie ktoś ten dowcip drugi albo trzeci raz, to już nie jesteśmy z niego tak bardzo zadowoleni. Stąd trzeba widzieć, że między szczęściem, który zapewnia nam wszystko i jest jakby takim błogostanem, a tylko pewną wesołością, odnajdujemy radość. Jeśli się skupicie chwilę, to tylko dwa zdania o niej i kończymy. Po pierwsze, kiedy przyszedł anioł do Maryi, to mówił tak: raduj się, Maryjo, bo jesteś pełna łaski. Chrystus w Ewangelii Jana mówi do nas w ten sposób. To wszystko wam powiedziałem, żebyście, żeby radość wasza była w was i była pełna. I gdzieś za trochę święty Paweł powie to zdanie, które często powtarzamy, zwłaszcza są cytowane w uroczystość świętego Jana Bosko, żebyśmy się nieustannie radowali. Radość jest czymś, co jest darem od Ducha Świętego. Czym ona jest? Ona jest pewnym stanem naszego ducha, naszego umysłu, naszej świadomości. Nie takim powszednim, ale jakimś wielkim, takim bardzo głębokim, czyli nie jest tylko chwilową radością, chwilową przyjemnością, ale czymś, co nas przenika przez całego nas. Od tego świętego Franciszka Salezego tak dawno, przez księdza Boska aż do dziś. I stąd to zdanie, bądźcie radośni, oznacza zorganizujcie sobie tak życie, żebyście nieustannie widzieli jego horyzont, w którą stroną ma pójść, jak w tym życiu ominąć przeszkody, jak przeskoczyć coś, co nie jest po mojej myśli. Bóg jest radością. Jeśli jesteśmy z Nim, to ten stan w nas jest właśnie taki, jest piękny, jest pełny. Na zakończenie myślę, że warto będzie, jeśli dla tych stu siedemdziesięciu osób, które nas oglądają, ponad dwieście już, jeśli im pomachamy, bo oni nas widzą, mam nadzieję, myślę, że trzeba pomachać też księdzu generałowi, który nas obejrzy i wielu, wielu jeszcze innym młodym osobom, które w tych dniach gdzieś się spotykają. Poczujmy się, że jesteśmy tak wielką wspólnotą. Ksiądz Bosko mówi nam, bądź radosny, czyli co mówi? Czyli dobranoc.